Parszy. Jesteśmy w Paraszat Behaalotecha. Początek Paraszat Behaalotecha, pierwszy, pierwszy dzień Aharona i jego synowie i Lewitów w pracy. Mówi Hashem do Mojżesza, żeby on powiedział Aaronowi, że kiedy on zapala menorę, wszystkie światła mają być ku centrum menory, czyli ku środku menory. Jak Rashi to opisuje, jak nasi mędrcy to opisują, jak Tora Ustna to opisuje, to w sposób nadprzyrodzony, to pomimo, że światło nie może przecie, światło idzie w każdym kierunku, ale w tym wypadku światło z sześciu ramion menory, z sześciu bocznych ramion, szło w kierunku tego środkowego ramienia. No i Aaron, jak tekst podkreśla, robił, zrobił dokładnie to, co Mojżesz przekazał. E, następnie Moshe ma oczyścić Lewitów, e, ich przygotować do swojej służby i to może nas zaskoczyć trochę. To oznaczało, że oni golą wszystkie włosy całego ciała, wszystkie włosy, łącząc brwi, tak, wszystkie włosy i potem są, e, potem Moshe, można powiedzieć, nie wiem, pryska ich wodą oczyszczającą. Ta woda, jak się dowiedziemy w Paraszat Chukat, to jest woda, która ma w sobie pył z tej czerwonej krowy. My mówiliśmy kiedyś o tym sposób oczyszczenia, używając czerwoną krowę, która no, jest oczywiście po szkicie, jest pył tylko po niej pozostał, tak? No ale to jest ta woda. Po tym lewici się zanurzają, również zanurzają swoje ubrania w mikwie i potem są dwa, dwa byki jako ofiary. No i tutaj ciekawa rzecz, wydarza się smicha. Smicha, co dzisiaj oznacza rabinacka ordynacja, ale tak faktycznie smicha oznacza, że się opiera swoje ręce na kimś innym albo na czymś innym. No i tutaj najpierw lud ma położyć swoje ręce na lewitów i potem lewici mają położyć swoje ręce na tych dwóch byków, którzy są, które są ofiarami. No i tutaj my rozumiemy, że smicha jest rodzajem przekazania, przekazania powiedzmy duchowego, że tutaj naród wybiera lewitów jako swoje przedstawiciele w służbie Hashem. No i tak samo, kiedy jest ordynacja rabinacka, to jakiś rabin wybiera kogoś ze swoich uczniów, żeby kontynuował go, żeby był jego przedstawicielem na przyszłość.
I ręce na, w tym wypadku no, ręce na zwierzęta przekazują no, też rodzaj, powiedzmy raczej ofiary. To znaczy, jak mówią mędrcy, to owszem mówią bardziej o ofiary grzeszne, ale chodzi o to, że no, ofiaruje to zwierzę zamiast siebie, albo jako przedstawiciel siebie samego.
Czy
E,
na zwierzętach, czy jednak wtedy przynoszono jednak owoce?
tak. Znaczy, no, była ofiara pierwszych owoc w Szawuot, ale to zazwyczaj ofiary nie byli z owoców. No, należy zwrócić uwagę, że ofiary byli tylko z tych zwierząt, którzy używali nasi przodkowie. To znaczy Awram, Icchak i Jakob. Awram, jak my wiemy, używał właśnie byka, to znaczy kiedy przyszli do niego aniołowie, tak, no to jest napisane, on sam, on powiedział do żony, żeby upiekła, upiekła chleb, a on sam poszedł, żeby przygotować no, steak, żeby tak powiedzieć, no, trochę potocznie. Później my wiemy, że jak baranek zastępuje Icchaka i, i widzimy, jak, jak Jakow, albo raczej Rivka przygotowuje, ale Jakow przynosi dla swojego ojca kozę, tak, mięso kozy. Więc jak my widzimy w Torze, są więcej koszernych zwierząt niż tych trzech, ale ofiary korbanot w świątyni mogą być tylko albo byki, albo baranki, albo kozy. Są tylko te trzy. I to są te trzy zwierzęta używane przez Abrahama, Isaaca i Jakoba. W związku z tym, no, rozumiemy, o co chodzi. Po tym, że Lewici są wyznaczeni, to oni mają pracować w świątyni zamiast pierworodnych, tak? To znaczy, my pamiętamy, że pierworodni mieli być ci, którzy służyli w świątyni, wtedy każda rodzina by miała kogoś, by miała swojego kapłana, w sensie by miała kogoś ze swojej rodziny pracującej w świątyni, ale z powodu grzechu Złotego Cielca, to tak Hashem zmienił to i Lewici mieli zastąpić pierworodnych.
Wykupieni zostali.
No i to jest właśnie tutaj nasza parasza to też podkreśla, albo też co najmniej mówi nam. No i parasza mówi o tym, jak Lewici służą od dwudziestego piątego roku życia do pięćdziesiątego roku życia i jak oni pomagają Kohanim, ale jak Tora nam podkreśla, że Lewici mają robić swoją służbę i nie robić służbę Kohanim. To znaczy każdy ma swój, swoją część.
Ale kochani to Do końca byli tylko
Kohanim byli tylko potomkowie Aharona z linii męskiej. Tak. E, mówi Hashem do Mojżesza w drugim roku e, po wyjściu z Egiptu, w miesiącu Nisan, czyli w tym samym miesiącu. I mówi do niego odnośnie ofiary pesachowej. Jak to robić czternastego Nisan, tak, bo sama ofiara musi być czternasta, żeby móc ją jeść piętnastego. No i okazuje się, że część narodu są rytualno-duchowo nieczyści poprzez kontakt z martwym ciałem. No i oni też chcą brać udział w ofierze pesachowej, ale nie mogą, są nieczyści. No to przychodzą do Mojżesza i do Aarona z pytaniem, co zrobić. Okazuje się, to jest świetne pytanie, Mojżesz zapyta Hashem. I Hashem mówi, dobrze, będzie jeszcze jedna okazja dla złożenia ofiary pesachowej miesiąc później, czternasty Ijar, tak? czternasty Nisan to jest ta ofiara pesachowa, powiedzmy prawdziwa w cudzysłowie. Jeśli wtedy człowiek nie potrafi, to może to zrobić miesiąc później. No, żeby było jasne, to jest tylko odnośnie ofiary pesachowej, to znaczy jedzenie maca, jedzenie maror, czyli gorzkie zioła i tak dalej. To nadal człowiek musiał wykonać już czternastego Nisan, znaczy, bo nie musisz być rytualnie czysty, żeby jeść maca i maror, tak? To tylko musisz być, żeby jeść ofiarę pesachową. Co również w czternasty Ijar to było tylko sama ofiara, to znaczy wtedy nie było żaden obowiązek jedzenia macy i maror. Ponadto podkreśla nam tekst, co ciekawe, jak ten reguł jest taki sam i dla ludzi, którzy są urodzeni Żydami, i dla konwertów. I powstaje pytanie, dlaczego nam Tora musi to podkreślić? Bo się okazuje, że ten drugi Pesach, Pesach Sheni, czternasty Ijar, <clears throat> on nie jest tylko druga szansa. Nie zdążyłeś pierwszy raz, nie mogłeś, to masz teraz drugą szansę. Nie. Też człowiek, który zrobił konwersję w okresie między czternastego Nisana i czternastego Ijar, tam gdzie nie można powiedzieć, że on przegapił czternasty Nisan, no bo wtedy jeszcze nie był Żydem, tak? Pomimo tego on czternasty Ijar składa tą drugą szansę ofiary pesachowej, więc widzimy, że to nie jest do końca po prostu druga szansa, tylko to jest raczej wyrazem powiedzmy możliwości zrobienia czegoś duchowego, którego, którego, jakby to powiedzieć, jest, że ten czternasty Ijar, on nie jest Pesach, on nie jest wyjściem z Egiptu, nie jest czternasty Nisan, ale on jest wyrostem jakoś tego i w pewnym sensie więc staje się świętem samym w sobie. My dzisiaj nie świętujemy Pesach Sheni, no bo zresztą nie ma tak bardzo jak, my nie mamy świątyni, też nie dla Pesach Rishon, dla tego pierwszego Pesachu, no ale jest zwyczaj, żeby w Pesach Sheni, czternasty Ijar, też zjeść macę. Tak? Ciekawe, Pesach Sheni my wtedy świętujemy nie e, Wigilię, czyli nie początek tego święta wieczorem, tylko w trakcie dnia. To jest ciekawe, ale e, teraz my studiujemy tylko parszę, więc nie będziemy wchodzić w każdego szczegółu. E, ostatni, ostatnia rzecz na dzisiaj. E, Miszkanie zakończony. <clears throat> Obecność Hashem się pokazuje, jest chmura chwały, co w nocy staje się ogniem, czyli cały czas widoczna, no bo w dzień chmura jest widoczna, w nocy nie, ale ogień jest w nocy widoczny. Kiedy było czas, żeby jechać dalej, to chmura się podnosiła, tak, od spoczywania na mieszkanie. Wszyscy wiedzieli, że o, to znaczy, że trzeba się pakować. Pakowali się, jechali dalej. Czasami chodzili raczej dalej, czasami byli w jednym miejscu kilka nocy, czasami tylko jedną noc. I to był też wyraz tej, tego zaufania do Hashem, że oni chodzili według to, co Hashem nakazał, obojętnie, obojętnie ile czasu.
Можно так представить себе, что Ашем именно сам это сказал в виде хмуры, в виде облака, да, чтобы вести людей.
Tak, absolutnie, tak można powiedzieć.
Он делал отдельный.
Okej. Moshe robi według rozkazu Hashem dwa srebrne trąbki. Te srebrne trąbki są, kiedy się w nich trąbi, znaczy, że wszyscy mają się zebrać. I e, e, długi dźwięk oznaczało, że wszyscy mają się zebrać przy mieszkaniu. Jeśli tylko jedna trąbka, to znaczy, że tylko liderzy, a jeśli krótkie dźwięki z trąbki, to znaczy, że trzeba było się zbierać, żeby wyjechać dalej. No i to oznaczało, że najpierw w kolejności, najpierw wschodnia strona, te plemienia, które byli na wschodniej stronie e, Miszkanu, no i potem południowa i, i resztę. E, I Kohanim byli ci, którzy to używali to, te trąbki. I kiedy później e, będą jeszcze już w ziemi Izraela, to będą te trąbki używane, żeby wołać ludzie do walki, jeśli jest wojna. Jak również będą używali te trąbki w Kiedy są święta, kiedy są nowe miesiące, nowe miesiące, e, akompaniując te ofiary, które były w danym dniu ofiarowane. Okej, dobrze. E,